Hej, hej, z tej strony NoMiCat, a ja witam was w kolejnym odcinku z Dead by Daylight. Dzisiaj trochę inaczej, bo jak widzicie do ósmego lutego od dwudziestego piątego stycznia yy, trwa wydarzenie. Trwa wydarzenie oczywiście związane z chińskim Nowym Rokiem, yy, chyba tak to się nazywa, który jest y, w tym roku pod znakiem Tygrysa. Yy, I jak widzicie, są różne tutaj rzeczy, ja wam tutaj zostawiam, żebyście mogli się zapoznać. Jak chcecie, to sobie zatrzymajcie, a ja lecę dalej. Dalej mamy również yy, tutaj informacje różne ze świata, yy, o wyprzedażach i takich tam. I może zmienimy sobie... A, nie udało się, trudno się mówi. Tak jak widzicie, nowy sezon, oczywiście Restart Rank się pojawił. Dostaliśmy dwadzieścia tysięcy punkcików. My dzisiaj będziemy grali zabójcą. Zabójcą, nowym zabójcą, ze względu na to, że właśnie e, sobie ostatnio kupiłam... O, właśnie go, kanibala. I będziemy go sobie właśnie rozwijać. Ja zaraz sobie y, zrobię na nim e, tutaj siateczkę i wrócę do Was, jak już tą siateczkę zrobię, wybiorę perki i dodam addony. Dobra, już do Was powracam. Jak widzicie, z wybranymi perkami ja daję ready i pokrótce mówię perki. Mamy barbecue and chili, mamy zguba Franklina i mamy knockouta. Knockout, y, akurat wszystkie perki wiem, co robią, y, więc jak chcecie, to sobie po prostu zatrzymajcie odcinek y, na tym momencie, który dla Was będzie najdogodniejszy. Biorę oczywiście czerwoną kopertę i dwa dodatki. To będzie mój pierwszy raz bubą. Mam nadzieję, że uda nam się wbić adepta. Póki nie nabijemy bubą adepta, to oczywiście będziemy nim grali. Ja daję ready i jak widzicie, już mamy czwórkę surwów załadowanych, więc ja bez zbędnego przedłużania robię króciutkie cięcie i widzimy się, jak mecz będzie startować. Dobra, włączam się chwileczkę wcześniej, żeby jeszcze Wam pokazać ten piękny ekran ładowania. Jest bardzo, ale to bardzo ładny. Według mnie ogólnie Dead by Daylight na okazje różne ma bardzo ładne właśnie te okna wczytywania. O, przy okazji trafiła nam się no w miarę nowa mapa, bym powiedziała. No i już się załadowaliśmy. Ja jeszcze chciałabym Wam przypomnieć oczywiście o zostawieniu łapeczki w górę, komentarza i jeśli jesteście nowi na tym kanale, to subskrypcji. Bardzo bym Was do tego zachęcała. Jak widzicie, podczas eventu są takie karteczki. Nie, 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 nie. Jak to mam? O, tak. O, i możemy takie karteczki odkrywać.
Dobra, nikogo tu nie ma. Ja oczywiście kopnę sobie gena. I tutaj gdzieś ten surf się pałętał. Oho. Dobra, mamy kolejną surfkę. Dobra. Udało jej się nas trafić, ale oczywiście mam nadzieję, że damy radę ją dogonić. Dobra, mamy ją. Oni również mają jednego gena. To, tro- to trochę gorsza wiadomość. Dobra, mamy kolejną surfkę. Dobra, mamy kolejną surfkę. No, nie jest to przykampienie, bo ja zdecydowanie nie chciałam przykampić. Ona mi się natrafiła zupełnie przypadkiem. Tutaj gdzieś też kogoś słyszałam. Dobra, skopmy gena.
Oczywiście to jest mapa od artystki, jakby ktoś się zastanawiał. Na razie to nikogo ani nikogo zupełnie nie widzę. Czy ona naprawdę liczyła na to, że ja jej nie zauważę? Aha. No ta córka jest ewidentnie głupia, bo inaczej nawet tego określić nie mogę. Głupia. Oho, dobra, mamy go. Dobra. Dobra, mamy go. Powiem wam, że nie idzie, nie idzie nam tak wcale źle, jak na to, że ja naprawdę bardzo dawno temu nie grałam w Dead by Daylight. I to tak naprawdę bardzo dawno temu. Co najmniej tak z miesiąc. Dobra, ktoś tam wybuchł gena, więc lecimy do tej osoby.
Dobra. I ta surfka już się z nami żegna. No jeszcze dziadek ją będzie próbował ocalić, ale raczej mu to nie wyjdzie. Dobra, tam jest dziadek. Ten pan również chyba już podziękuje. Choć nie, on chyba ma dopiero drugie wiszenie. Kurde, strasznie dużo takich blokujących części jest na tej mapie. W stylu korzenie i takie tam. Ogólnie to wiem, że widziałam Claudette i dziadka, którzy pobiegli gdzieś w tamtą stronę. Niestety mają bardzo średnie ustawienie genów, więc, więc raczej nic nie zrobią. Ja oczywiście nie jestem bubą, która, który by kampił, więc jak są, to niech go zdejmują. Ja nie mam nic przeciwko. Ale tak jak widać, chyba nie chcieli go ściągać za bardzo.
Gdzie oni mogą być? Na siłę przeciąganie meczu? Czyżby? Ajajaj. Dobra, mamy dziadka. I to jeszcze piłą. Jestem pod wrażeniem, że piłą w ogóle udaje mi się cokolwiek zrobić. Dobra, mamy trochę punkcików. I tutaj mamy Claudette Morel. Oż ty. No i cóż. To by było na tyle. Oj, tak, tak, stara. Jakby w tym meczu nie popuszczamy nikomu ze względu na to, że chcę po prostu adepta. Więc idziesz na haczyk, tak jak twoja reszta przyjaciół. Dobra. Mam nadzieję, że uda nam się wbić adepta, bo tak szczerze powiedziawszy, bardzo ładnie nam poszedł ten mecz. Mamy dosyć dużo punkcików, nawet zagrałam piłą, e, co raczej bym się spodziewała, że tego nie zrobię, więc jeśli po pierwszym meczu wbijemy adepta, będę naprawdę mile zaskoczona. Naprawdę. Mam taką nadzieję. I? Chyba nie. No, chyba jednak nie. Z tego co widzę, to nie nabiliśmy adepta. Z tego co widzę, brakowało nam w brutalności trochę więcej punkcików. No ale trudno się mówi, było blisko przynajmniej. No dobra, no to w tym meczu, a w sumie w tym odcinku by było na tyle. Ja dziękuję, że byliście, dziękuję, że oglądaliście. Na pewno z Kanibala pojawi się więcej meczy, więc do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!